Drogi i bezdroża edukacji w okresie pandemii. To pod tym tytułem odbyło się 9. Forum Nauki Polsko-Ukraińskie na Wydziale Pedagogiki przy ulicy Głębokiej. Problematyka poruszona na konferencji głównie dotyczyła realizacji procesów edukacyjnych w warunkach zdeterminowanych przez COVID-19.
Główne założenia, które przyjęliśmy w okresie jeszcze pandemii, dotyczą wymiany doświadczeń, jak również wyników badań związanych z różnymi aspektami działalności naukowej i dydaktycznej w czasie pandemii. A więc można by powiedzieć, w czasie szczególnym, który wymusił określone nowe rozwiązania.
W okresie pandemii COVID-19. Тут i Polska, i Ukraina dostali na tym etapie wielkie doświadczenie nowej działalności, edukacja na dystans, online i dla tej edukacji w nowych warunkach pandemicznych potrzebne byli nie tylko nowe środki informatyczne, potrzebna nowa dydaktyka.
Sytuacja, którą mamy obecnie, wojna w Ukrainie, pokazuje, że nie można dzisiaj nie mówić również i o tych problemach, które, można powiedzieć, mocno dezorganizują proces edukacyjny. Jednocześnie mamy dużo dzieci i młodzieży z Ukrainy, która jest w Polsce, która będzie w jakimś zakresie uczestniczyć w naszym systemie oświaty, a zatem problemy adaptacyjne tych dzieci do nowych warunków. Kolejna kwestia, no to możliwości dla tych dzieci, tej młodzieży, która będzie w systemie edukacji na odległość kontynuować naukę w swojej ojczyźnie, a więc też stworzenia określonej dostępności do środków, możliwości. No i myślę, że bardzo istotna rzecz to też wsparcie psychologiczne ze względu na traumatyczne przeżycia tych dzieci.
Organizacja studiów nastraszonych dzieci, którzy byli pod bombami, rakietami, którzy przyjechali do Polski i zorganizować studie dla tych dzieci, to jest bohaterstwo pedagogiczne i w Polsce, i w Lublinie.